Nowy Fiat Panda z absurdalnym cennikiem startującym od około 110 tysięcy złotych. Pożegnalny Alpine A110R Ultime w cenie godnej Ferrari. Ostre słowa nowego prezesa Izery o projekcie polskiego samochodu. Pierwsza w historii turbodoładowana Corvetta okazała się być bardzo szybka. No i podzielę się z wami tym, co myślę na temat tej całej akcji z Buddą, jako że o to pytaliście. Oczywiście to zaledwie część tematów, o których pogadamy w dzisiejszym zbiorze najważniejszych informacji ze świata motoryzacji, więc nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. A zaczniemy sobie od wątku nowego Chevroleta Corvette ZR1. Auto samo w sobie nie jest żadną nowością na rynku, natomiast jest zdecydowanie warte zainteresowania z uwagi na kilka faktów. Po pierwsze, jest to pierwsza w historii Corvetta, która otrzymała turbodoładowanie, a nie kompresor. Po drugie, jest to absurdalnie mocna Corvetta, bo jej 5,5-litrowy silnik generuje 1080 koni mechanicznych i 1122 Nm maksymalnego momentu obrotowego. I po trzecie, cena tego samochodu jest po prostu rozbojem w biały dzień. To znaczy, okej, może 200 tysięcy dolarów nie brzmi jak okazja życia, ale biorąc pod uwagę to, że mamy do czynienia z samochodem na mocowym pułapie 1000 koni mechanicznych, to zestawiając taką ZR1 przykładowo z Lamborghini Revuelto, okazuje się, że ta jest trzykrotnie tańsza. ZR1 wygląda obłędnie, podobno jeździ obłędnie, a do tego wszystkiego jeszcze brzmi obłędnie. Chevrolet, wypuszczając ten samochód na rynek, twierdził, że jego prędkość maksymalna wynosi 346 km na godzinę, ale postanowili tak dla świętego spokoju tą prędkość maksymalną, aby na pewno sprawdzić. W tym celu inżynierowie Chevroleta zabrali ZR1 do Niemiec na owalny tor o długości ponad 12 km, na którym udało im się rozpędzić do 233 mil na godzinę. Co jest wynikiem, który absolutnie zaskoczył wszystkich i który prawdopodobnie na razie niezbyt wiele wam mówi. 375 km na godzinę, co tym samym oznacza, że Corvette ZR1 stała się najszybszym seryjnie produkowanym amerykańskim samochodem w historii. A przy okazji chyba jest najtańszym seryjnym autem, którym tak bardzo można zbliżyć się do bariery 400 km na godzinę. Fiat Panda przez wielu z pewnością kojarzony jest jako najtańszy model tej włoskiej marki, który przez długie lata dostępny był w gamie tego producenta. Wystarczy chyba wspomnieć, że od 2011 roku po dzisiejszy dzień tak naprawdę produkowana jest trzecia generacja tego samochodu. Czajcie to, 12 lat jednego i tego samego auta na rynku. Tak przestarzała konstrukcja, by miała w ogóle jakąkolwiek rację bytu, musi mieć bardzo mocny argument. No i w tym przypadku tymże właśnie argumentem była Względnie rozsądna cena. Nadszedł jednak czas na zmianę i Fiat wprowadza na rynek model Grande Panda. Nie rozwodząc się zbytnio na temat tego niezbyt ekscytującego samochodu, można powiedzieć, że w końcu nadszedł ten moment, gdy Włochom udało się odświeżyć ten model. I tak pewnie większość z Was dostrzega, że to auto wygląda dosyć futurystycznie, co w wielu przypadkach zwiastować może, że to auto będzie samochodem elektrycznym i w rzeczy samej tak jest właśnie w tym przypadku. Mimo wszystko jednak 110 tysięcy złotych za Fiata Pandę brzmi jak nieśmieszny żart. Na pocieszenie jednak w przyszłości Grande Panda ma występować również w wariancie hybrydowym, którego sercem będzie trzycylindrowy benzynowy silnik 1.2. Więc myślę, że Fiat wyciągnął pewne wnioski, jako że w pełni elektryczna 500 nie przyjęła się zbyt dobrze na rynku i Fiat był zmuszony, by zacząć projektować spalinową wersję tego właśnie samochodu, to w przypadku Pandy nawet nie czekali na to, jak ten samochód się przyjmie na rynku, no bo pewnie przewidywali, że niezbyt dobrze i od razu zapowiedzieli, że wprowadzą zarówno elektryka, jak i coś, czego sercem będzie silnik spalinowy. A w ogóle to aktualnie robi nam się dość mocno jesienna aura i z tej też okazji postanowiłem zrobić mały prezent Mateuszowi. To jest Ford Explorer Mateusza, który przy okazji jest największym autem w naszej ekipie i którego często wykorzystujemy przy okazji jakichś wyjazdów na nasze nagranie. No i Mateusz ma u siebie w aucie takie już nadszarpnięte nieco zębem czasu welurowe dywaniki, które są niezbyt szczęśliwym wyborem w okresie jesienno-zimowym, gdy w aucie pojawia się więcej błota i śniegu, więc te dywaniki wyrzucamy i wymieniamy je na EVA dywaniki, które nie dość, że są tak dopasowane, że pokrywają niemal całą podłogę auta, w tym tunel środkowy. To są o niebo bardziej praktyczne. Takie zabrudzenia jak te jesteście w stanie ekspresowo spłukać na myjni bezdotykowej, a co najlepsze, po spłukaniu dywaniki wystarczy wytrzepać i już są suche i gotowe do założenia w aucie. I po czymś tak szybkim i prostym wnętrze samochodu znowu wygląda jak nowe. Więc jeśli naniesione do samochodu błoto i śnieg przyprawiają was o nerwice, to przy takich dywanikach możecie sobie oszczędzić problemu. Poza tym patrzcie na to. Średnia ocena z ponad 8000 opinii na temat EVA dywaników myślę, że mówi sama za siebie. Do tego oczywiście macie 5% rabatu z wykorzystaniem kodu WWIT5, a link do sklepu zostawiam wam w opisie. A w ogóle to jest breaking news, bo ostatnio McLaren pokazał swój model W1, a teraz Ferrari pokazało swojego konkurenta. Oto Ferrari F80, kolejny hipersamochód z Maranello, następca Ferrari LaFerrari. Pytanie jednak, czy jest to godny następca, bo to auto jest tak samo szybkie i wyjątkowe jak i Kontrowersyjne. Ferrari zrezygnowało z V12 na rzecz hybrydowego V6, które z 3 litrów generuje kosmiczne 900 koni mechanicznych. Po wsparciu silników elektrycznych ten samochód generuje 1200 koni, co oznacza, że jest to najmocniejsze Ferrari w historii. Do tego wszystkiego rozpędza się do setki w 2,15 sekundy, do 200 km na godzinę w 5,75 sekundy i może się rozpędzić nawet do 350 km na godzinę. Wygląd tego samochodu jest w 100% podporządkowany aerodynamice. Każde przetłoczenie, załamanie, spoiler i dokładka mają swoją funkcję i jest to niesamowicie imponujące. Ale jednocześnie mam wrażenie, że sprawia, że brakuje takiej fantazji temu samochodowi. F80 wygląda jak taki groźny Decepticon, a nie jak włoskie dzieło sztuki. Gdyby nie kolor tego samochodu, to nie wygląda on jak Ferrari. Ale technologia tego samochodu jest niesamowicie imponująca. Z ciekawostek, przy każdym kole jest silnik elektryczny, który błyskawicznie może regulować wysokość zawieszenia w zależności od warunków na drodze. A oprócz tego F80 posiada funkcję o tajemniczo brzmiącej nazwie Boost Optimization. Jej działanie postaram się Wam opisać obrazowo. Wyjeżdżacie Ferrari F80 na tor i auto samo zapoznaje się z tym torem i analizuje, w których segmentach tego toru warto byłoby skorzystać z funkcji zwiększonego doładowania, tak by w trakcie ścigania się auto było jak najszybsze. Powstanie 799 egzemplarzy tego samochodu. Każdy z nich kosztować będzie 15 milionów złotych i najprawdopodobniej każdy został już sprzedany. Alpine A110 to do tej pory chyba najfantastyczniejsze auto, jakie miałem okazję prowadzić, które uświadomiło mi, jak genialne wrażenia z jazdy jest w stanie dostarczyć relatywnie niska moc na poziomie 250 koni mechanicznych. Z przykrością więc stwierdzam, że to auto jest skrajnie niedoceniane i wygląda na to, że nadchodzi jego rynkowy koniec. By pożegnać ten samochód z przytupem, zaprezentowane zostało Alpine A110R Ultime, generujące aż 345 koni mechanicznych i 420 Nm z silnika 1.8 znanego z Renault Megane RS. Prócz zmian w układzie napędowym mamy zmienioną aerodynamikę, mamy inne zawieszenie, mamy inny układ hamulcowy, mamy inne felgi, inny wydech. No, generalnie to auto wygląda podobnie do bazowej A110, a jednak zmienionych zostało mnóstwo części, które mają bezpośredni wpływ na prowadzenie się auta. Coś jebało, czy mi się wydawało? Nie wiem. Jako że jest to samochód, który ma być pożegnaniem modelu, będzie to oczywiście edycja limitowana. Powstanie 110 sztuk tego samochodu, co jest oczywistym nawiązaniem do nazwy modelu, jednak cena tego auta wystrzeliła mnie z kapci. Dla kontekstu, zwykłe Alpine A110 w konfiguratorze startuje od niecałych 300 tysięcy złotych, natomiast Alpine A110R Ultime startuje od 265 tysięcy, ale Euro, czyli od ponad 1 100 000 złotych. Ale co najlepsze, z konfiguracją tego samochodu tak naprawdę luźno można przekroczyć barierę 1 400 000 złotych, co jest absurdalną kwotą jak na auto z silnikiem 1.8. I jak zwykle takie limitowane wersje samochodów sprzedają się po prostu jak ciepłe bułeczki, tak w tym przypadku zastanawiam się, czy z ceną Alpine przypadkiem nie przegło pałki. Patrząc na szpiegowskie zdjęcia nowego Astona Martina Vanquish Volante, można się zastanawiać, czy brytyjskiemu producentowi się też aby nie przegło pałki. No bo te tylne błotniki wyglądają tak, jakby Brytyjczycy chcieli zbudować jakiegoś Batmobila albo coś w tym stylu. Stosunkowo niedawno Aston zaprezentował nowy model Vanquish, który ma dosyć specyficzną stylistykę tylnej części nadwozia. Ale czy posunęliby się do aż tak radykalnego kroku przy projektowaniu tylnych błotników w wersji bez dachu tego samochodu? Miejmy nadzieję, że nie, bo bazując choćby na nowym DB12 Volante, można spokojnie powiedzieć, że Aston Martin potrafi zrobić zgrabne auto z składanym dachem. Co wcale nie jest taką łatwą sztuką. Na 99% wersja produkcyjna Astona Martina Vanquish Volante nie będzie posiadała tylnych błotników inspirowanych rodem Fordem Thunderbirdem z 1962 roku, ale na 100% w wersji tego samochodu bez dachu będzie można dobrze usłyszeć podwójnie turbodoładowaną V12 drzemiącą pod jego maską. Wiecie, o czym dawno nie rozmawialiśmy w MotoNewsie?
Moda na sukces, odcinek 2053.
O poczciwej Izerze. Mam nadzieję, że jesteście nerwowo gotowi na to, co dzieje się u naszego polskiego samochodu elektrycznego. Od 2 września spółka Electromobility Poland, czyli spółka, która ma być odpowiedzialna za produkcję Izery, ma nowego prezesa, pana Tomasza Kędzierskiego.
Hello there.
Przypomnijmy tylko, że zasadniczo można uznać, że po władowaniu 500 milionów złotych w tę spółkę przez Skarb Państwa mamy praktycznie gotowy projekt samochodu oraz projekty budynków fabryki. Po drodze do aktualnego etapu projekt Izery napotkał się oczywiście z kosmiczną ilością opóźnień. Początkowo zakładano, że Izery zaczną opuszczać fabrykę w Jaworznie już w 2022 roku. Najnowsze doniesienia mówiły o tym, jakoby Izery miały zacząć zjeżdżać z linii produkcyjnych na początku 2026 roku. Natomiast nowy prezes Izery, pan Tomasz, powiedział, że jest to absolutnie niemożliwe. Nierealność tego planu oczywiście przede wszystkim związana jest z tym, że do tej pory nawet nie ruszyła budowa fabryki Izery. No i kluczową rolę tutaj naturalnie odgrywają pieniądze, których na budowę tej fabryki oczywiście Nie ma. Polska marka samochodów elektrycznych do tej pory nie przekonała żadnego prywatnego inwestora, co zresztą chyba nikogo specjalnie nie dziwi. A funkcjonowanie tej spółki od jednego dofinansowania rządu do kolejnego dofinansowania rządu nie ma absolutnie żadnego sensu. Tym bardziej, że opinia publiczna już w tym momencie ma całkiem sporo wątpliwości dotyczących uczciwości całego tego przedsięwzięcia. Jaka więc będzie dalsza przyszłość Izery? Tego na ten moment nie wie nikt, ale fakty są takie, że na dzień dzisiejszy cała sytuacja nie wygląda zbyt optymistycznie. Mam dla Was jeszcze więcej złych wieści. Coraz częściej mówi się o tym, że surowe przepisy dotyczące emisji spalin z dużym prawdopodobieństwem zmuszą Toyotę oraz Subaru do przedwczesnego zakończenia produkcji ich modeli GR86 i BRZ z silnikami Boxer. Muszę przyznać w ogóle, że gdy te marki wypuściły swoich następców modeli GT86 i BRZ, byłem w absolutnym szoku, że zdecydowali się na zwiększenie pojemności wolnossących silników pod maską tych samochodów z 2 do 2,4 litra. No bo wiecie, w erze downsizingu takich rzeczy się już raczej nie widuje. Tak naprawdę decyzja ta w dużej mierze podyktowana była przez rynek, który narzekał na zbyt niską moc dwulitrowego motoru. Teraz tej mocy natomiast nie ma stanowczo więcej, a do tego klienci narzekają, że wolno ssące jednostki są bardzo niewdzięczne w modyfikacjach. Sytuacja brzmi tragicznie, ale wygląda na to, że jest dla niej rozwiązanie. Problem jest jednak tylko taki, że jest to rozwiązanie wyłącznie dla marki Toyota. A mianowicie mówi się o tym, że Boxer w Toyocie miałby zostać zastąpiony przez silnik o oznaczeniu G16E GTS. A G16E GTS to oczywiście trzycylindrowa jednostka, która stosowana jest m.in. w GR Yarisie i sprzedawanej za oceanem GR Corolli. I szczerze, mimo że trzy cylindry i turbodoładowanie w lekkim japońskim samochodzie z napędem na tył brzmią jak profanacja, to myślę, że to rozwiązanie byłoby strzałem w dziesiątkę, który dałby potężne pole do modyfikacji i rozwoju tego samochodu. A no i gwoli uzupełnienia, w Subaru oczywiście ten silnik również by działał, no ale jakże Subaru miałoby skazić swój rodowód silnikiem jakimkolwiek innym niż silnik typu Boxer? A wiecie, jaka marka jeszcze kojarzy się z silnikami typu Boxer? Porsche. A tak się składa, że aktualnie trwa preorder naszej nowej kolekcji, do której produkcji wykorzystaliśmy autentyczny materiał tapicerki z modelu 911. Więc jeśli chcielibyście nosić na sobie kawałek Porsche, to sprawdzajcie link w opisie, a składając zamówienie przed 27 października, macie pewność, że otrzymacie je przed Mikołajkami. Dobra, ale w kontraście do tego, o czym była mowa, mam dla was w tym Motonewsie również dobre informacje. Wiem, że pośród was jest mnóstwo fanów nowych BMW M2, M3 i M4, czemu absolutnie nie ma co się dziwić, jako że są to świetnie jeżdżące i przyzwoicie brzmiące samochody, które napędzane są męskimi 3-litrowymi 6-cylindrowymi rzędówkami o oznaczeniu S58 Które są nie tylko bezawaryjne, ale i podatne na modyfikacje. Nie to co dwulitrowe rzędowe 4 w Mercedesie C63 AMG. No i właśnie tego Mercedesa przytaczam tutaj nie bez przyczyny, ponieważ Frank Van Meel, czyli prezes BMW M, powiedział, że nie planują popełnić tego samego błędu co marka z gwiazdą w logo i 3-litrowe, sześciocylindrowe silniki chcą utrzymać przy życiu tak długo, jak będzie to tylko możliwe. Co prawda mówi się o tym, że nowe BMW M3 ma być elektryczne, ale ma to być zaledwie jedna z opcji, którą będzie można wybrać, a nie będzie to nic narzuconego i to się szanuje. Swoją drogą mam nadzieję, że pośród osób, które tego Motonewsa oglądają, nie ma nikogo, kto wybrałby elektryczną M3 ponad spalinową, prawda? Prawda? Dobra, w tym Motonewsie też wypada nam się odnieść do tematu, do którego wielu z was chciało, abyśmy się odnieśli. Czyli do zatrzymania, a aktualnie w zasadzie to aresztowania Buddy wraz z Grażynką w komplecie z Bartkiem z MGP. Ale słuchajcie, ja nie mam parcia, by wybijać się na jakichś dramach w internecie, to po pierwsze. Od tego są różnego rodzaju kanały komentary. Po drugie, to jest MotoNews, a nie Money News, a wszystko wskazuje na to, że zarzuty postawione Buddzie dotyczą przede wszystkim pieniędzy, a nie na przykład tego, że driftował po drogach publicznych. No i po trzecie, pamiętajcie, że żyjemy w kraju, w którym obowiązuje zasada domniemania niewinności, co oznacza, że wszystkie osoby zatrzymane uznajemy za niewinne do momentu, gdy wina nie zostanie im udowodniona i stwierdzona prawomocnym wyrokiem. Czyli, żeby było jasne, na ten moment Budda i cała reszta są niewinni w świetle prawa i to jest fakt. Słuchajcie, wierzę, że na tym kanale nasi widzowie są kumaci, więc wiecie i bardzo dobrze rozumiecie, że na przestrzeni najbliższych tygodni albo być może nawet i miesięcy pojawiać się będą różne informacje dotyczące całej tej akcji, które być może sprawią, że cała ta afera wokół Buddy zmieni się o 180 stopni. Na ten moment to, czy mówiąc wprost, Budda jest przestępcą, czy też nie, to jest po prostu 50-50. Znam osobiście Kamila, co więcej, znałem go, zanim zaczął robić cokolwiek w internecie i oczywiście mam jakieś tam swoje zdanie wyrobione na temat całej tej akcji. Ale nie mam jaj i uważam, że nikt w internecie, kogo wiedza opiera się na jakichś zasłyszanych plotkach, również nie powinien mieć jaj, by rzucać jakimikolwiek oskarżeniami, jak i by wybielać i gloryfikować Buddę, twierdząc, że ten na 100% jest niewinny. Na chwilę obecną sprawy nabrały naprawdę poważnego obrotu, poważne są również zarzuty postawione Buddzie i pewne jest to, że nie będzie mu łatwo się z tego wszystkiego wybronić.